Dlaczego bogaci ludzie są lepszymi inwestorami i potrafią wydać dużo więcej pieniędzy na rzeczy, które dla Ciebie mogą być irracjonalne? Fundamentalnym problemem osób, które nie są ekstremalnie zamożne, to znaczy przehandlowują swoje godziny życia za pieniądze. Jeżeli przehandlowujesz swój czas, godzinę swojego czasu za pieniądze, to zawsze, niezależnie ile zarabiasz, będziesz wiedział, ile dokładnie Twojej pracy kosztuje dany produkt, usługa, czy ile kosztuje Cię ta inwestycja. Jeżeli zarabiasz tylko i wyłącznie w taki sposób, to zobacz, że jesteś już w gorszej i bardziej przegranej pozycji na rynku. Bo są ludzie, którzy zarabiają pieniądze nie za godzinę swojej pracy, ale jako procent swoich aktywów. I niezależnie śpią czy pracują, pieniądze i tak się generują. Twój krańcowy koszt czasu twojego życia, żeby zarobić kwotę na przykład dziesięć milionów złotych, wynosi zero, bo one i tak się zarabiają, to jak inaczej wydaje się pieniądze, ale przede wszystkim jak łatwiej jest je zainwestować. Wolność finansowa to nie tylko, że nie musisz nic robić, ale wolność finansowa to to, że zrywasz link pomiędzy swoim czasem pracy a Twoim majątkiem. A jeżeli chcesz wiedzieć, czym jest prawdziwa wolność finansowa, to obserwuj ten kanał po więcej tego typu treści i zapraszam Cię na drugą stronę bogactwa.